Hej wszystkim, na ekranach TasmańskiCraft, za mikrofonem Thaarael. Witam w kolejnym odcinku i za moment kontynuujemy naszą przygodę, w zasadzie wybieramy się na przygodę do Aetheru. Przypominam tylko, że seria jest przeznaczona dla widzów dwunastoletnich i starszych, ponieważ mamy tutaj trochę niepokojących treści w modach między innymi Blood Magic, The Betweenlands i Witchery. No a poza tym to tyle, jeśli chodzi o wstęp. I tak, wybierzemy się dzisiaj, tak jak mówiłem, do Aetheru. I tutaj już jest mniej więcej zrobione tak jak potrzeba, no jeszcze nie mamy drzewek, żeby to wszystko do końca obsadzić, ale tu jak widzicie są wiśnie, są dzikie wiśnie, są jabłka, tam są z tyłu cytryny, to co robiliśmy ostatnio. Droga jest tutaj ładnie zrobiona aż na najwyższy poziom, tam jeszcze nic nie było robione, bo to będzie robione później. Tutaj w sumie jeszcze jakiś taki temat sadowy można by potem pociągnąć, żeby to nie było takie jednolite. I teraz tak, portal do Aetheru gdzieś musimy ustawić. Tak tymczasowo. trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest. Zalewamy. I hop. Jest muzyczka klimatyczna. Klimatyczna jest muzyczka. I... I co? Halo? No właśnie. No właśnie, dopiero teraz zajarzyło. Cóż to? Kwiatki. Bardzo ładnie. To zrobimy od razu waypoint. Portal. Żebyśmy go łatwo potem mogli znaleźć. Zobaczmy, co tu mamy. Są świnki latające. Są drzewka, które bardzo chętnie ja bym sobie pożyczył. Czym się różni ten od tego? Nie mam pojęcia. Tak, ale ja bym chciał sadzonki. Ja bym chciał sadzonki. O, jedna sadzonka. Dobra, tego zielonego też bym chciał trochę. Troszkę tych białych róż pozbieramy i zobaczymy, cóż za przygoda nam, nas tu dzisiaj spotka. Ogólnie Aether jest spokojnym y, biomem, tylko... Tylko właśnie, tylko trzeba uważać, co się robi.
Te kwiatki tutaj lewitujące, niech sobie lewitują. Tylko tak, my nie mamy żadnego jetpacka niestety, a tam by się trzeba było dostać gdzieś dalej. Troszkę w sumie nie przemyślałem tego, przyznaję się. Dobra, pokażcie mi pomarańcze. One są... Oj! One są takie maleńkie. Dobra. Jak to z tymi chmurami było, bo ja nie pamiętam. Oj, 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 oj. Żeby nie spaść i się nie zabić, bo nie będzie śmiesznie. Tak, one nam tylko spowalniają prędkość opadania, ale przez nie nie przejdziemy. No cóż to jest? Ach, ci. Gałgany, zefiry. Cóż to mamy? Nie wiem, o co chodzi, <laughs> nie wiem, co to jest, bo pierwszy raz z Aetherem gram, pierwszy raz w Aetherze jestem. Ale wychodzi, że tu trzeba będzie zrobić tradycyjny myk, czyli mostek z kobla, taki chamski, brzydki. To tym się zajmiemy zaraz. Tak, <laughs> nie przygotowałem się do odcinka, przyznaję. Przyznaję, że nie przygotowałem się do odcinka. Tam patrzyłem na jetpack, ale na jetpack trzeba, już wam pokazuję, co trzeba na jetpack, co trzeba. cztery T, dwa glowstone, a glowstone nam się skończył. Batbox i jeszcze obwodzik. Zaawansowany w dodatku. To tego na razie nie zrobimy, bo nie mamy jak. W ogóle trzeba też tego dirta aetherowego wziąć, widzę, żebyśmy te drzewka mogli u siebie posadzić. Ale to zaraz się tym zajmiemy. Kobla weźmiemy tak z cztery staki, żeby na pewno nie brakło. I trzeba wziąć łuk. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A dawaj osiem staków nawet. Wrzucimy to na razie tutaj wszystko. I teraz tak, łuk jest tutaj, a strzały jakieś tutaj, dobrze. To jesteśmy przygotowani i wracamy. Wracamy tam w tym Aetherze, chwilę spędzimy. Będzie odcinek trochę dłuższy, bo zrobienie tego mostku timelapse zrobię, bo tam będzie, no... monotonne to będzie. To będzie monotonne, także timelapse będzie.
I zobaczymy, co tam na kolejnych wyspach jest. Bo wiem, że tam jakieś podziemia są w Aetherze, do których trzeba klucz. To jestem bardzo chętny, żeby się przekonać później, jakby to wyglądało. Tylko najpierw tak, najpierw zobaczmy, gdzie my jesteśmy i w jakim celu jesteśmy. Pokaż mapę. No tutaj na mapie nie będzie widać. Ta wyspa tam mi się wydaje obiecująca dość, bo jest duża. To możemy do niej iść. Tylko tak, teraz żeby tutaj żaden ten latający gałgan nie podleciał. Dobra, zaczynamy. Chwila przerwy, bo się ciemno robi, jak widzicie. A nie wziąłem łóżka. A w Aetherze zresztą chyba nie można spać, tak samo jak w Netherze, także przejdziemy się z powrotem do domku. Tylko tutaj, jak widzicie, odbija nie tak bardzo. Prześpimy się i kolejną noc tutaj budujemy dalej. Tu już się widzę, ptaki zrespiły, bydlaki. Także na to musimy uważać. Cofniemy się.
Cofniemy się i prześpimy się. I w kolejnym dniu już myślę dotrzemy na tamtą wyspę, plus jeszcze będzie kawałek trzeciego dnia, bo timelapse był. Także jakoś tak to będzie. Jakoś tak to będzie, to tu w ogóle jest źle. To ma być w tą stronę. Idealnie by było, jak można by to było obrócić o czterdzieści pięć stopni, ale niestety tych akurat się nie da. Tych się niestety akurat nie da i to jest dość przykre. Ale tak, z, z, z. I wstajemy. Wstajemy i lecimy. Co sił w nogach do Aetheru. W sumie tędy możemy przelecieć. Tutaj te schodki miałem zrobić, a ich nie zrobiłem, bo po co? Tak, i te latarnie trzeba będzie zlikwidować i na czarne zamienić. Na czarne latarnie zamienić. Tak tylko, żeby kobla nie brakło, bo nie będzie śmiesznie. Tak, bardzo piękny lag. Dobra. Cóż to było? Cóż to było? Strzelają do nas. Dobra, kolejny timelapse.
Tak, co ja mówiłem o braku kobla? Że nie braknie, tak? No cóż, brakło, ale jesteśmy na miejscu. I zaraz się rozejrzymy po tej wyspie, z tym, że robi się już ciemno, więc prawdopodobnie będzie tak, że ja zrobię cięcie, zadekuję się gdzieś na noc, przeczekam do nocy i następnego dnia będzie kontynuowane. Tak. Cóż to, białe jabłka. Bardzo ładne drzewo. W sumie chciałbym je zobaczyć w naszym sadzie tam też. Tylko w tym celu trzeba będzie, zdaje się, wykopać stąd troszkę ziemi. Oj, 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 jaka impreza. Jaka impreza.
One są tylko w nocy agresywne, widzę. To może to przetrwamy nawet. Latająca krowa, też nieźle. Kolorowy kwiat. Nawet tutaj to rośnie, kurczę. Dobra, to ja bym wykopał trochę tego dirta, żeby to wziąć z powrotem tam do nas. Tak nie za dużo. Nie wiem. Z dwadzieścia cztery. I trochę tych kwiatków tu pozbieram. I zaraz sobie staniemy gdzieś, zadekujemy się i zobaczymy, co w tym Aetherze w zasadzie mamy do zrobienia. Tak, troszkę tych róż jeszcze. I robi się już ciemno, także zrobimy taki myk. Piękna kryjówka na noc. Tak, tak i tak. I dobra, zobaczmy jeszcze achievementy. Oddaj Aether. Tak, co my tutaj mamy do zrobienia? Teraz mamy zrobić narzędzie ze Skyroota. Mamy polatać na tej śwince, ale nie mamy siodła. Mam... Cóż to? Cóż to? Dobrze. Czyli my byśmy musieli teraz zrobić sobie narzędzie z tego. Skyroot Crafting Table. Tak, bardzo ładny crafting table. Damy go na razie tutaj. Tak, dwa patyki. Siekierę skyrootową zrobimy. Kilof skyrootowy i... Co tam dalej w tych achievementach? Continuum Orb, Gravity Tool i Ambrosium mamy znaleźć. Dobrze, to tym się zajmiemy zaraz, jak tylko noc minie, a na razie ja robię cięcie.
Robi się już jasno, także witam po przerwie. Za moment będziemy wychodzić stąd. Tylko tutaj z tego co widziałem, troszkę agresywnej fauny było. Nawet więcej niż troszkę. Pozwoliłem sobie zrobić miecz i kilof z kamienia tutejszego. Mam nadzieję, że to się przyda. Oj! Już idzie. Już idzie, już strzela. Dobra, ten leży. Dobra. Oj! Oj, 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 oj. Oż, ludzie, ile ich? Ile ich? Dobra. Jeszcze jeden. Tak, tylko <laughs> nam się strzały kończą. Tu jest jeszcze. czternaście strzał. Dobra, tego bym załatwił wręcz może. Albo i nie. O lol! Ratunku! Ile ich? Już ludzie, regeneracja zdrowia. Potrzebna od zaraz. Dobra. Jeszcze trochę H P. No, prędzej czy później stąd wyjdziemy. Dobra, gdzie jest? Tam jest. Tylko nie wiem jakim sposobem. Chyba się będziemy musieli przekopać w dół. Tak. I tak. Po prostu uciec stąd.
Już ludzie. Dobra, ten leży. Jeszcze tego. Tylko żeby nie zmaścić, bo ostatni ten. Oż ludzie, nie. Nie. Dobra, wiecie co? <laughs> Inaczej. Wyjdziemy stąd, kopiąc w dół. I po prostu spadniemy z wyspy. Bo wtedy wrócimy do Overworldu. Po prostu. Tylko nic nie widzę teraz. Wiecie co? Podkręcę jasność, żebyście wy cokolwiek widzieli i przy okazji ja. I tak <laughs> nic nie widać. Tak, nic nie widać. Ale jesteśmy coraz bliżej krawędzi. W sumie można by to już założyć. Tak. O. Dobra. Tych tutaj teraz. Oż ludzie. Za dużo ich. Chodów krzaki. O. Dobra, weźmiemy jeszcze tych tutaj krzaków. To jest ładne i nam się przyda w domku. No, to co? Hop! Tak. Tak. Straciliśmy cały exp. Tak. Dokładnie o to chodziło, dobra. Teraz gdzie jest nasza śmierć? Blisko na szczęście. Dobra. To było głupie. Było bardzo głupie, przyznaję. Nie spodziewałem się tego, myślałem, że nas wróci, ale dobra, spadochron potrzebujemy. Potrzebujemy spadochron, a spadochron tam się robi z tych chmurek aederowych, także tym się zajmiemy, <laughs> myślę, zaraz. No, tylko trzeba rzeczy pozbierać. Zobaczmy, co to w ogóle mamy. Bo ogólnie fajny ten aeder, tylko te blicy tam latające, czy co to, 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 to jest. Masakra, <laughs> za dużo ich było. Za dużo ich było, przydałaby się jakaś broń. Na nie lepsza.
No i niestety nic lepszego nie zrobimy na razie, także trzeba się obyć tym, co mamy. To było to piękne. Piękne było to, no. Ruszaj zad. Ruszaj zad, bo to jest już tu zaraz. Tak, dobra. Są nasze rzeczy. Na szczęście są nasze rzeczy, także tyle dobrze. To tak, to tak i to tak. Zjemy sobie to i wracamy na bazę. Wracamy na bazę i wiecie co, w dzisiejszym odcinku to by było, myślę, na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie i w następnym się zajmiemy albo budową piętra, albo kolejną wyprawą do Aetheru, ale myślę, że raczej piętro, a potem Aether, tak na zmianę, bo tam jeszcze pozwiedzać troszkę musimy, porobić achievementy, takie rzeczy. No a piętro też trzeba budować. Także w sumie tutaj jeszcze wejdziemy, bo wam pokażę, bo w końcu tego nie pokazałem na odcinku, jak to tam wygląda z tyłu. I takim akcentem zakończymy ten odcinek. No a poza tym mam nadzieję, że się wam podobają serie i z Aven Colony, i z Marsa, bo już po dwa odcinki się powinny ukazać, jeśli dobrze liczę. I teraz to się będzie ukazywać regularnie. Conan, myślę, nie wiem, miesiąc może nie, w przeciwieństwie do tego, co mówiłem w ostatnim odcinku, ale przynajmniej tak z dwa tygodnie jeszcze. No i jak widzicie tutaj jest taka luka między tymi górami i to bym chciał tutaj zasypać. No i przydałoby się też coś zrobić z tym przejściem tutaj, ale to myślę po prostu będzie wyjście nasze tam na bagna, tędy. A to po prostu będą dodatkowe drzwi, że się będzie wychodzić na to, tylko tutaj trzeba będzie to jeszcze troszkę wyrównać. Także w tym momencie to jest wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. No i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć, na razie.